Sycylia wakacje, Taormina i Savoca. Nasz czwarty dzień na Sycylii przeznaczyliśmy na odwiedzenie malowniczego miasteczka położonego na wzgórzu przy samym morzu, a mowa o miasteczku Taormina, a później niedaleko położoną wioskę Savoca, gdzie nagrywano sceny do filmu Ojciec Chrzestny. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka Sycylii, gdzie odwiedzamy Syrakuzy, Katanię i Fontanę Bianche, to zapraszam, link znajdziecie w opisie. Po pierwszym deszczowym dniu zostały już tylko wspomnienia. Pogoda nadal dopisuje i zapowiada się kolejny piękny i słoneczny dzień. Na dzień czwarty naszej wycieczki zaplanowaliśmy odwiedzenie miasteczka Taormina, a później niedaleko położoną wioskę Savoca, gdzie nagrywano sceny do filmu Ojciec Chrzestny. Zaraz po śniadaniu wyruszyliśmy w drogę. Do Taorminy z hotelu Four Spa Resort mamy jakieś 50 km, ale zdecydowanie większa część trasy to autostrada. Na miejscu udało nam się znaleźć parking w niedalekiej odległości od centrum miasta. Za mniej więcej 5-godzinny postój zapłaciliśmy 7 euro. Z parkingu już tylko krótki spacer i docieramy do centrum malowniczego miasteczka, jakim zdecydowanie jest Taormina. Centrum miasta wita nas pięknymi uliczkami z różnymi sklepami i butikami. Co chwilę można trafić na sklep z pamiątkami, magnesami i kartkami pocztowymi. Od razu daje się odczuć, że jest to mocno turystyczna miejscowość. Zresztą gdyby te ślady świadczące o dużej ilości turystów w Taorminie was nie przekonywały, to może tłumy turystów na ulicach to zrobią. Musiał chyba ominąć nas jakiś pokaz samochodów sportowych, bo idąc jedną z uliczek mijało nas chyba z 6 aut, takich jak Porsche, Ferrari, wiecie, górna półka. Wędrując dalej pięknymi uliczkami Taorminy trafiamy na starożytny grecki teatr, jedną z największych atrakcji turystycznych w mieście. Zanim dotrzemy do samego teatru, czeka nas jeszcze krótka wspinaczka po schodach, z których już zaczynają się piękne widoki na okolicę. Sam teatr robi wielkie wrażenie, a widoki wokół zapierają dech w piersiach. Z teatru mamy zachwycający widok na zatokę, ale też na Etnę.
Let's just do what you want to. Please don't be polite, 'cause I like your attitude. Let's forget about our curfew, 'cause all that is stuck in my head. It's me and you. Pulse speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, 'cause it only does this You. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the
W samym teatrze zapewne odbywają się jakieś przedstawienia, bo dolna część widowni ma plastikowe krzesełka, których jak się domyślam nie było w oryginalnym projekcie i zamyśle budowli.
around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret.
Z teatru wyszliśmy innym wyjściem, które doprowadziło nas do pięknego ogrodu publicznego. Kolejne śliczne miejsce, dla odmiany tym razem we wszystkich odcieniach zieleni.
Now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret.
Z parku jest też piękny widok na wulkan i na zatokę. Po nacieszeniu się pięknymi widokami parku wracamy do eksploracji uroczych uliczek Taorminy. W jednej z nich zrobiliśmy sobie przerwę na lunch.
Girl, put your faith in me, even though we just met.
Muszę przyznać, że pizza była przepyszna.
About a curfew, 'cause all that is stuck in my head. It's me and you, pulse speeding, my heart is racing, but I'm not sure I wanna.
Zachwyceni urokami i niesamowitym klimatem Taorminy, spacerując jej uliczkami, całkiem zapomnieliśmy, że przecież mają tam jeszcze piękną plażę i Isola Bella, czyli dosłownie tłumacząc piękna wyspa.
We make.
Przypomniało nam się to dopiero wyjeżdżając już w kierunku wioski Savoca, więc na szybko powstał nowy plan. Skoro będziemy do Katanii i tak wracali w okolicach Taorminy, to plażę odwiedzimy w drodze powrotnej. Po krótkiej podróży docieramy do miasteczka Savoca, znanego z nagrywanych scen do filmu Ojciec Chrzestny. Jest tutaj kościółek, w którym Michael Corleone brał ślub, oraz bar Vitelli, gdzie także były nagrywane niektóre fragmenty filmu. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, czego się spodziewać po tym miasteczku. Czy jest tam dużo turystów, czy może tylko miejscowi przyglądający się każdemu przyjezdnemu. Już po wjechaniu do miasta moje wątpliwości zostały rozwiane. Brak miejsc do zaparkowania auta i autobusy, z których wysiadają rzesze turystów, rozwiały wszelkie moje wątpliwości. Jak się okazuje, jest to kolejna bardzo turystyczna miejscowość. Auto udało nam się zaparkować dopiero na parkingu na poboczu drogi już za miastem. Tutaj dowiedziałem się, że parking można opłacić tradycyjnie w parkomacie, ale też za pośrednictwem aplikacji EasyPark, z czego właśnie skorzystaliśmy. Od parkingu czekał nas krótki spacer z pięknymi widokami i już po chwili docieramy do centrum miasteczka. Od razu rzuca się w oczy tablica o kształcie kamerzysty. Obiekt upamiętniający Francisa Forda Coppolę. W odbiciu kamerzysty widać jedną z atrakcji miasteczka, czyli Bar Vitelli, w którym nagrywano sceny do filmu.
Czas na krótki odpoczynek w barze z pięknym widokiem na m.in. kościółek, w którym nagrywano ślub Ala Pacino w filmie. Kawa i cannoli na deser przed ruszeniem dalej. A propos cannoli, to najlepsze, jakie jedliśmy, były w restauracji Ernesto w Katanii. Jeśli znacie jakieś miejsca, gdzie można zjeść pyszne cannoli, to dajcie znać w komentarzach. Na Sycylię z pewnością wrócimy, także chętnie przetestujemy te miejsca. Ruszamy dalej drogą w górę Savoca, która prowadzi do kościółka San Nicolo, tego właśnie od scen ślubu z Alem Pacino, czyli filmowego Michaela Corleone. Do kościółka wstęp jest darmowy, jedynie przy wyjściu zachęcają do zostawienia datku. W środku znajduje się także pomieszczenie dedykowane filmowi i scenom, które były tam nagrywane. Są tam zdjęcia z filmu, a nawet telewizor, na którym lecą fragmenty filmu. Po wyjściu z kościółka dajemy sobie jeszcze moment na pozachwycanie się widokami i niesamowitym klimatem miasteczka i nieco zmęczeni upałem stwierdziliśmy, że czas ruszać dalej, aby zdążyć jeszcze odwiedzić plażę i Isola Bella w Taorminie. Z powrotem w Taorminie udało nam się znaleźć wolne miejsce na parkingu kilkaset metrów od plaży. Niestety musieliśmy opłacić stawkę za cały dzień, czyli 10 euro. Już z drogi widać, jak pięknie ta plaża i wysepka wyglądają. Dotarliśmy na plażę i udało nam się rozłożyć z ręcznikami niedaleko samej Isola Bella. O poleżeniu sobie na słońcu w osobności na tej plaży nie ma co marzyć. Gdzie się nie obejrzeć wokół, wszędzie pełno ludzi. Takie już są uroki tak mocno turystycznych miejscowości i plaż. W sumie mi to nie przeszkadza, ale jeśli ktoś lubi sobie poleżeć na plaży w spokoju, to raczej polecałbym poszukać innego miejsca. Na miejscu jest też restauracja i bar, gdzie można zamówić coś do picia i do jedzenia, także na plażę można jak najbardziej wybrać się na cały dzień. Po kilku przemiłych godzinach spędzonych na plaży, kiedy słońce zaczęło już chować się za górą, postanowiliśmy w końcu kierować się z powrotem w stronę hotelu na kolację i nieco odpoczynku. No i w końcu jakieś zimne piwo dla mnie po całym dniu bycia kierowcą. Już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu filmu z Sycylii. Wycieczka jeepami na Etnę, a następnie Villa Romana, schody tureckie i zahaczamy o Dolinę Świątyń. Jeśli filmik się Wam podobał, to napiszcie coś w komentarzu i zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie podobało Wam się, to też napiszcie w komentarzu, co można poprawić. Ja wszystkim serdecznie dziękuję za oglądanie i zapraszam już za kilka dni na kolejny odcinek. Cześć!